Stopa cukrzycowa to groźne powikłanie cukrzycy, którego obawia się bardzo wielu pacjentów. Dzięki zastosowaniu pewnych prostych zasad możesz jednak diametralnie zmniejszyć szanse na wystąpienie tego powikłania. Zapraszam. Punkt pierwszy. Tu bez zaskoczenia, wyrównanie glikemii. Oczywiście im lepsza kontrola cukrzycy, tym mniejsza szansa na wystąpienie neuropatii i zaburzeń naczyniowych, których wypadkową jest rozwinięcie się stopy cukrzycowej. Ale co, jeśli takie zaburzenia już są? No właśnie. Unikaj chodzenia boso. Tak, mając takie zaburzenia możesz nie czuć nawet niewielkiego zranienia lub na przykład tego, że piasek na plaży jest zbyt gorący, może cię oparzyć. Dlatego lepiej zawsze nosić obuwie. Sprawdzaj buty. Zawsze przed włożeniem obuwia sprawdzaj ręką, czy nie ma tam na przykład jakiegoś małego kamyka, który może spowodować niewielką ranę, która szybko może przerodzić się w duży problem. Zawsze sprawdzaj na przykład łokciem temperaturę kąpieli. Nigdy nie wkładaj pierwszej stopy do wody, bo może być ona za gorąca, co jeśli masz zaburzenia czucia, po prostu tego nie poczujesz. Codziennie oglądaj stopy. Niewielka rana jest o wiele łatwiejsza do wyleczenia niż duże owrzodzenie. Aby być nadal na bieżąco, koniecznie zaobserwuj mój profil.